Kościół w Polsce przeżywa kryzys. Taka informacja obiegła cały postępowy świat. Chodzi oczywiście o świecki Kościół Postępu, w którym pojawił się rozłam na dwie konfesje: Kościół Platformy i Kościół Lewicy. Początek schizmie dał Sobór Obywatelski pod przewodnictwem towarzysza rabina biskupa Budki, który uznał, że najważniejszą prawdą świeckiej niewiary jest antykaczyzm i oskarżył Lewicę o herezję bratania się z pisowskimi satrapami. Z kolei synod pastorów Lewicy uznał prymat Unii Europejskiej nad antykaczyzmem i nałożył świecką ekskomunikę na aktyw Kościoła Platformy za odchylenia ziobrystowskie i konfederackie. I tak oto po raz kolejny okazało się, że jedyną realną opozycją, z którą Kaczyński musi się liczyć, są Ziobro i Gowin, co niestety oddala realizację sztandarowego hasła partii. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.